Cześć drodzy widzowie, witam przy sobocie. Sobotni ranek, czas bażanciki wpuścić na swoje miejsce, a już wam pokazuję, jak to wygląda. Takie oto domki. Jasiu, przesuń się troszkę. Przesuń się, tak, przywitaj się ładnie. Okej, dobra. Takie oto domeczki. Specjalnie są takie niskie, zależało mi na tym, żeby jak najbardziej takie intymne warunki miały te ptaszki. Na razie jest wyścielone słomą od samego dołu, a teraz dorzucimy sianka. Tak, żeby to maksymalnie imitowało jakąś łąkę i jakieś zarośla. Jak tam, to już sobie wyścielą, jak im się podoba. Z tyłu, jak widzicie, są trzy ścianki. Na daszek i tylna. Że to widzicie, tam z tyłu jest ściana. Także ma mega intymne warunki, tak mi się przynajmniej wydaje. Mam nadzieję, że się nie mylę i że im się to spodoba. Stąd ta warstwa siana, żeby one sobie tam ułożyły to gniazdo jak chcą. Jeszcze jedno. I wpuszczamy bażanciki. Cisza, spokój. Nie pada na głowę, nie wieje. Jak wpuścimy bażanty, no to zaczniemy się zastanawiać, co dalej z tym dachem. Bo prawdopodobnie będzie dach. Tak czy tak. Jakiś tutaj daszek zrobimy. Ale to mówię. Ciepło jest. Właściwie ciepłe dni przychodzą już teraz. I lada dzień ruszy ten proces u bażantów znoszenia jajek i obierania gniazda. Więc dlatego śpieszę się, żeby tutaj im to przygotować. Żeby miały gdzie już gniazdować. Puścić bażanciki na ich nowym miejscu. No, śmiało. Widzicie, mimo to, że była łapana w nocy i tak piórek trochę popuszczały. Bażanty niestety to do siebie mają, że one jak się płoszą, jak się je łapie, to potrafią piórek trochę puścić. Ale mają nowe miejsce i niech się rozglądają co i jak. Zaniepokojone, bo tutaj nie znają. Ale dajmy im się oswoić. Wrócę do nich za godzinkę i zobaczymy, czy się przyzwyczaiły. Popatrzcie, jaki piękny widok. Samiczka. Nie chcę otwierać woliery, ale myślę, że będziecie to widzieć. Samiczka już sobie zasiadła i obrała gniazdo. Bardzo szybko się to stało. Wręcz jestem zaskoczony, bo nawet, no ile, godzina minęła, odkąd je wpuściłem i ona już sobie tam siedzi. Elegancko, bardzo mi się to podoba.
Jak widać, pszczółki już się mocno przebudziły. Tutaj na wierzbie u mnie jest pełno pyłku i one dzisiaj chmarą dosłownie operują na tym. Jak się przyglądniecie, mam nadzieję, że to dobrze widać. Ile ich tutaj krąży. A daleko nie mają, bo stąd tutaj, więc podejdźmy jeszcze do pasieki. Ktoś pytał, co tam u moich pszczółek. Janusz chyba, jeśli dobrze pamiętam. A no ładnie nawet przezimowały. Chyba tylko jedna rodzina nie dała rady. Zobaczymy, na ile będę mógł podejść blisko, bo nie ukrywam, że nie chcę być pierwszy raz w tym roku ugryziony. Może podejdźmy do tych. Staniemy tak nie na wprost wlotki, żeby im nie przeszkadzać, tylko z boku. I sobie popatrzcie. Patrzę, czy coś na odnóżach mają. I niektóre coś przynoszą. Oho. Już się koleżanka mną zainteresowała. Ale na razie nie gryzie, więc mam nadzieję, że tak to też zostanie. Malutko tego pyłeczku, widzicie? Tak ledwo, ledwo na nóżkach. Jeszcze nie ma takich pożytków, żeby one nie wiadomo ile tego przynosiły, tak jak w lecie, kiedy mają nogi bardzo mocno obklejone. Teraz są takie malutkie kropeczki, te żółte na nogach. O, to jest ten pyłek, one sobie go tam składują na czas lotu. Coś przynoszą, ale to jeszcze nie te ilości. Boję się bliżej kamerę dać. No ale dobra, zaryzykuję dla was. Najwyżej mnie dziabnie któraś. O, już mnie jedna chciała walnąć. No bliżej się nie da, moi drodzy, bo mam 10 cm od wlotki kamerę i już mocno się zaczynają nią interesować, więc się odsuwam. Jeszcze jakaś mucha się tu zaplątała. O, tutaj na tej u góry odleciała, było widać właśnie ten pyłek na nóżkach. Generalnie z pyłkiem to od razu przysiadają i wchodzą do środka. I patrzcie na tą ostatnią parę nóg. To tam widać ten pyłek. Ale nie ma go zbyt dużo.
Spróbujemy do innych podejść. Tylko tak patrzę, gdzie by tu podejść, żeby się nie narazić na gryzienie. Może tam. Tam jest taki starszy ul, ale powinno dobrze być widać. O, tutaj. O, tutaj ta deseczka jest chyba do poprawy delikatnej, bo coś się odsunęła. Spróbuję ją poprawić. No dobra, chyba tego nie zrobię teraz, bo dużo ryzykuję. Tu trochę lepiej przynoszą. Tu jest troszeczkę silniejsza rodzina. Ale też te ilości pyłku są małe na tych odnóżach. Więc tak jak widzicie, pszczółki się obudziły i pracują dosyć mocno. Teraz to, co zbierają, to jest po to, żeby odbudować swoją rodzinę po zimie. Przez zimę ileś ich tam zginęło i teraz im szybciej dojdą do siły, tym lepszy potem zbiór będzie miodu. Dlatego nie będę im zbytnio przeszkadzał. Niech sobie pracują, niech odbudowują siłę i przełoży się to na dobry miodek. Lecimy dalej. Bez kamery mi się udało tą lotkę naprawić. Już jest teraz, tak jak zobaczycie, o, po linii. Nie ma tej dużej szpary, więc mogą sobie prosto wlatywać. No i drodzy widzowie, godzina 16, czas sprawdzić, jak się mają nasi podopieczni w tej nowej wolierce. Jak widzicie, wylegują się. Tutaj samica, widzę, jakieś przemeblowania robiła. Powoli sobie wejdę do tej woliery, żeby ich tak bardzo nie płoszyć. Jedna samiczka nie obiera sobie gniazda, siedzi tam. Druga się tu wyleguje. Zastanawiam się, gdzie jest trzecia, tylko tak chcę to delikatnie zrobić, żeby ich nie płoszyć za bardzo. Jest tam? Tam chyba jej nie ma. Dobre pytanie. Czyżby tu była? A nie, o tutaj jest. Czyli ta, co pierwsza sobie gniazdo obrała. Tam sobie siedzi. I ścieli sobie. Nawet widzicie, piórka zaczęła sobie tam. Te piórka, które z nich zostały, z worka wyleciały razem z nimi. Ona sobie zaczęła je tam przynosić.
Więc chyba idealnie w czas wstrzelone. Tak myślałem, że nie mam już za dużo czasu, żeby czekać. I tą wolierę cisnąłem i wydaje mi się, że to jest dobry moment, bo lada dzień chyba będą jajka. Oczywiście poinformuję was o tym, ale tak mi się wydaje, że myślę, że w ciągu 2-3 dni powinna pierwsze jajko znieść tutaj. Ta samiczka. Te dwie jakoś się na razie do tego nie palą. No tu ewidentnie coś, któreś przemeblowania robiło. Tamta myślałem, że będzie pierwsza zajęta, bo jest najbardziej w kącie. A o dziwo nie. O dziwo ta się cieszy większym powodzeniem, bo jedna z tych samiczek też o tutaj się ścieli. Gdzieś tak po 2-3 godzinach, 2-3 godziny mniej więcej, to tu były i tu były, a tutaj nie. Zobaczymy. Jeszcze gorąco pozdrawiam Sławka, którego choroba coś ostatnio zmogła. Mam nadzieję, że niedługo się będziemy widzieć. No, my już mamy dość dzisiaj. Spracowani dosyć mocno, prawda?
Tak.
No, więc życzymy wam, drodzy widzowie, miłego wieczorku, fajnego oglądania naszych odcinków albo innych. I co? Jeszcze.
Subskrypcji.
I co? <laughs> A, i subskrypcji.
Subskrypcji.
Tak, poprosimy o subskrypcję i widzimy się w następnym. Cześć!
Cześć.